Zadaję sobie czasami pytanie, co było pierwsze, jajko czy kura? To ja ci już mówię, ale najpierw zaobserwuj po więcej. O tu, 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 o. Aha, aha, dziękuję bardzo, dziękuję. Tak więc ja ci już mówię. Pierwsze było kopyto cztery L. To jest praojciec wszystkich gum. Co na taką gumę można złowić? Kochany, po pierwsze sandacze. Po drugie szczupaki. I powiem ci więcej. Kochany, taką gumę możesz uzbroić w samą wkrętkę. I ta guma już będzie pracować. Używają ją wędkarze do łowienia szczupaków na bardzo płyciutkich łowiskach, bardzo zarośniętych. Tak więc praojciec wszystkich gum, kopyto cztery L na zadzior kropka p l teraz z kodem rabatowym guma zero jeden minus dziesięć procent na wszystkie gumy Relaxa. A od kopyta cztery L powinieneś zacząć i nie myśleć, co było pierwsze, jajko czy kura.